Cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Ja jestem Adix, a dzisiaj kolejny odcinek serii Przeglądy, bo dawno nie było przeglądów. A to wiadomo, nasza ulubiona seria. Nie no, żartuję. Ale dzisiaj właśnie odcinek, dzisiaj przegląd magazynu LEGO Batman z dodatkiem Człowiek Zagadka z łomem, sejfem i gotówką. Numer ten kosztował czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, standardowa, standardowa cena dla magazynowego i jest to numer trzeci na rok dwa tysiące dwudziesty, e, więc niedawny numer. E, jakby co, to też przepraszam, e, no sobie się tutaj rozmyłem trochę. Halo? Co jest? O, trochę światło tutaj. O, dobra. Jakby co, to przepraszam, ale jestem też trochę chory. Tak. Powiecie, ile ja choruję? E, przestało mnie boleć gardło, ale zaczął mnie, mam katar po prostu teraz, więc jakby przepraszam bardzo z góry. A no, e, ogólnie ja już pracuję nad filmem LEGO Ninjago, więc nie martwcie się. Mam trzy minuty filmu. Film podejrzewam, że będzie trwał jakieś tak do piętnastu minut max. E, i właśnie jestem w trakcie nagrywania filmu. E, niestety, żeby ten film był taki zrobiony, że ja mam katar, więc ten film może się trochę opóźnić. Na razie macie serial. E, widzę, że wam się podoba. Coś jest z YouTube'em nie tak. Zabiera łapki, zabiera subskrypcje. Nie wiem, o co chodzi. Naprawdę już pomału mnie to zaczyna denerwować. Ale dzisiaj nie o tym, dzisiaj o magazynie. A, no i zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Wiesz, zostaw, bo wiesz, bo jak nie zostawisz, to ci Mikołaj nie przyniesie prezentów. Nie możesz, nie? Bo ci Mikołaj nie przyniesie magazynu LEGO Batman, nie? <laughs> Boże, co ja gadam. No, ale wiesz, musisz zostawić łapkę w górę, bo Mikołaj nie przyniesie prezentu, nie? Ja już przechodzę. E, tutaj mamy reklamę, e, kto zna odpowiedzi. Co tutaj mamy? <laughs> Jakiś reklama, nie wiadomo co tam. Batman z tym z człowiekiem zagadką. Mamy tutaj standardowy spis treści. Jak zrobić naszą minifigurkę. Komiks, księga zagadek, dalej komiks. Reklama LEGO Ninjago, kart, dalej komiks, dalej komiks. E, jakieś e, misja, kolejna misja, czyli jakieś zagadki, kolejne jakieś zagadki. Tutaj plakat pierwsza część, tutaj mamy taki plakat z Flashem i z tym drugim takim złym. E, tutaj mamy drugą część tamtego plakatu. E, dalej mamy jakiś labirynt w Gotham City, odrzutowiec czy Batwing, czyli zestawy. Dalszą część komiksu.
Dalej komiks. I tu się nasz komiks kończy. Dalej mamy jakieś e, zgadywanka człowieka zagadki, czyli jakieś chyba, aha, czyli jakieś pytania. Dalej mamy taki jednostronowy komiks, króciutki. Prace. Zobaczmy sobie, popatrzmy na nie. Ładne prace, jak to zawsze, nie będę mówił, że ktoś narysował brzydziej, bo ten e, zapłać następnego numeru, mam ten numer i tutaj jeszcze e, no ten, jak to się nazywa, no e, reklama Lego Ninjago. I z tyłu mamy jeszcze reklamę Lego Hidden Side. No to co, ja już przechodzę do figurki. Dobra, to jest nasza figurka. Hmm. Dobra, to jest to jest nasza figurka. E, tak. E, I ogólnie jeszcze powiedzcie, czy podoba wam się taki śmieszny sposób nagrywania filmów. No. A ogólnie to tak, e, tak się prezentuje ta figurka. No jak... E, aha, ja, ja już tutaj mam, że piętnaście procent baterii, super. O. Tak się prezentuje ta figurka. Ładna, nie można nic. Ja nie mogę, co jest z tym? Jak to się... Kurczę, rozmyło się znowu. Nie wiem, co jest, słuchajcie. O, tak się prezentuje ta figurka. Kolorystyka zielona. Kapelusz zielony znakiem, ze znakiem zapytania na e, fioletowo. Dalej jakaś e, zielona kurtka, marynarka, czy też jak to nazwać. Z tyłu mamy e, takie nadruki jeszcze na pleckach. Tutaj mamy widać, że jakiś krawat z zielonym znakiem zapytania, jakąś czarną koszulę, pasek, rękawiczki e, fioletowe i zielone nóżki bez, bez żadnych nadruków i do tego taki złoty łom. A minka to taka jednostronna z takimi e, nie okularami, tylko takimi przestępcy. Taka zadowolona. Ok, został jeszcze taki safe. E, taki zrobiony prosto z trzech elementów. Tutaj taka kierownica, że to tak nazwę. I możemy ten safe otworzyć, a tutaj mamy dwa takie banknoty. O, takie z napisem sto. Takie banknoty. Ok, w tym odcinku to było na tyle. Jeśli odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I jeszcze mam taką jedną yy, prośbę, nie prośbę. Możecie napisać w komentarzu, jakie chcecie e, odcinki. Czyli na przykład, czy chcecie odcinek, nie wiem jaki. Napiszcie po prostu pomysł na odcinek. Ja się postaram ten pomysł zrealizować. Jednak no nie będę, jeśli będzie dużo pomysłów, to wszystko będzie po kolei, ale jeśli chcecie, to możecie jakiś odcinek, pomysł na odcinek po prostu porzucić. Ja wtedy powiem, że E, ten e, pomysł na odcinek podrzuciła ta osoba. Więc możecie pisać w komentarzu, jaki chcecie pomysł na odcinek. No i co, w tym odcinku to na tyle. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcję. No i co, trzymajcie się. Cześć!